Generalnie o zarabianiu porządnej kasy, będąc całkowitym świeżakiem w Elite Dangerous. Jestem swoim pytonem tutaj w galaktyce L H S, w systemie L H S dwadzieścia sześć sześćdziesiąt jeden. W tym systemie generalnie interesuje nas ta ostatnia, szósta planeta. Może zanim to jeszcze pokażę, gdzie to jest względem naszego Układu Słonecznego. Całkiem blisko, bo Sol jest tutaj. O, to jest. A startowa pozycja to będzie L H S trzy cztery cztery siedem. Tu mnie wywaliło na początku. Także w sumie wszystko jest bardzo blisko siebie. Tu jest Aquari. Tutaj mam taką, tu statek mam drugi. W miarę blisko do Sol, szuperetem. A dla tych, którzy narzekają na wielkość mapy, na przykład w DayZ, czy w Miscreated, czy w Scumie, o, to to jest najbliższa okolica naszego Układu Słonecznego. A to jest generalnie cała nasza galaktyka. To jest cała mapa w Elite Dangerous tak naprawdę. Wszystko, wszystkie te punkciki świecące. Tam można polecieć, tam można eksplorować. Tam można robić wszystko. Tutaj w środku to jest po prostu masakra, co się dzieje. Ile tego jest. <laughs> Aż się kurna tnie. O dwadzieścia klatek mi spadał, spadła. <laughs> F P S, jakie kurna jaja. No, no dobra. I tutaj w tym układzie ta ostatnia, szósta planeta i jej pierwszy wewnętrzny pierścień. To jest generalnie nasz, nasz cel. Mój.
Wejdziemy w super kurs.
Two, one.
Generalnie po układach latania ludzie psuł kosmiczną odległość, żeby nie było. Teraz musimy sobie wejść w tryb analityczny. To jest jeszcze tryb combat. Ja to już zeskanowałem skanerem powierzchniowym ten pierścień, bo pierścienie tak samo jak i powierzchnię planet się skanerem powierzchniowym skanuje. I tu mi wyskoczyło teraz panel nawigacji, kontakty, przepraszam, nawigacja, Panit, hotspot, zaznaczamy, żeby mieć jakiś punkt orientacyjny. No i generalnie celujemy w sam środek. Fajni. Jakiś minerał. Ważne, że płacą osiemset tysięcy za sztukę. Ja już tutaj w ładowni mam pięć, bo wczoraj wieczorkiem próbowałem coś nagrać, ale byłem po dwóch browarach. Nie ogarnąłem. Poza tym myślę, wylądowałem na pierścieniu za daleko od środka i strasznie mało było tego painitu. O, czterdzieści osiem kilosków, to elegancko.
Under attack.
O kurna. Już nas piraci są setki.
Programming limpet drone. Target shields offline. Warning, temperature critical. Programming limpet drone. Programming limpet drone.
Pierwszy raz walczę, to muszę się przyznać. Ważne, żeby e, ustawić przepustnicę na tym niebieskim polu.
Programming limpet drone.
Wtedy jest największa manewrowość statku.
Programming limpet drone. Frameshift charge detected.
Aleksander, oszczędzić go, go zabije.
Drone. Target shields online.
O! Zobacz, trzy procent życia tylko. Nara. Uciekam.
Programming limpet drone.
Uciekajcie, wszystko do silników. Uciekam. Ale widzę, jak się fajczą silniki. <laughs> No i co? Po co ci to było, synek? Dobra, wszedłem tutaj się użerać z jakimiś N P C-ami. Przyjechałem tu po kasę. No dobra, tryb analizy. W pasach asteroid lepiej jest włączyć sobie noktowizję. Chamsko mi przerwano, ale mówiłem, że tutaj mam już pięć panitów. Bo już wczoraj trochę pokopałem sto pięćdziesiąt sześć limpetów, czyli takich robocików, które zależ-, w zależności jakiego mo-, jaki moduł masz na statku i użyjesz jakiego modułu, to będą wykonywały różne funkcje. I ja na przykład mam tutaj prospektor, tu widać. I jeszcze jedno. Eee, Fire Troops, czyli grupy ogniowe, i tutaj ustawiłem sobie dwie. Na jednej, jak widać, mam, e, lasery do walki. E, Prospector Limpet, czyli taki, e, ten moduł, który wysyła te limpety do, e, badania tych właśnie asteroid. No i jakieś tam skanery do Preszmita. A tu w, dru-, w dwójce w B mam Control Limpet, kolektor, przepraszam, i one właśnie zbierają, jak laserem się rozwali, yy, strzelasz w asteroidę, no to wyskakują z niej te minerały, odłupują się, no i one to zbierają, nie trzeba samemu tego zbierać, bo to jest przerąbane. No i laser do kopania, tak? Takie dwie f-, y, grupy ogniowe mam ustawione. Co tu jeszcze? A tutaj jest moja, e, rafineria, która mi przetwarza od razu urobek na materiał do sprzedaży. No i tu mam już pięćdziesiąt sześć procent potrzebne na zrobienie kolejnego szóstego. Jeden taki panicik kosztuje... E, a, tu ten coś pisał. osiemset tysięcy. No dobra.
Programming limpet drone.
Walimy pierwszego limpeta. Trzeba go obrać na cel. No i tak latamy. Jednego drugiego.
Prospector limpet engaged.
Nie ma panitu.
Asteroid scan complete.
I następny.
Programming limpet drone. Prospector limpet failed. Prospector limpet engaged.
No ma. Też nie ma.
Programming limpet drone. Asteroid scan complete.
Wczoraj po południu, to tutaj w tym pasie asteroid, dokładnie w tym miejscu, sto szesnaście baniek tam natłukłem.
Prospector limpet failed.
Dwie godziny kopania i, i mam praktycznie <laughs> pieniądze na Anakondę, bo Anakonda chyba sto czterdzieści pięć kosztuje.
Prospector limpet engaged. Asteroid scan complete.
No, tylko przy kupowaniu statku trzeba mieć też, yy, zostawić sobie odpowiednią liczbę na ubezpieczenie, na wykupienie, w razie jakby mnie na przykład ten pirat teraz rozwalił, to mogę zacząć albo od tego stokowego Sidewindera, tego stateczku, albo wykupić ten ubezpieczenie najtańsze.
Programming limpet drone. Prospector limpet failed. Prospector limpet engaged. Programming limpet drone.
To już trzeba mieć te pieniądze, także nie wolno się spłukać.
Asteroid scan complete. Prospector limpet failed.
Generalnie zasada jest taka, że nie latasz statkiem, na który cię nie stać. Na wykupienie.
Prospector limpet engaged.
No dajcie mi ten panit.
Asteroid scan complete. Programming limpet drone. Prospector limpet failed. Prospector limpet engaged.
Panit. No i jest. To się przyłączamy na drugą grupę ogniową i najlepiej jest wybrać miejsce, które się najmniej obraca wokół własnej osi, tak żeby, żeby te wylatujące kawałki leciały w jedną stronę, a nie w ogóle leci w moją stronę.
Asteroid scan complete.
Dobra, ciul.
Programming limpet drone.
Lasery w zasięgu mają.
Programming limpet drone.
A cargo muszę włożyć jeszcze
Programming limpet drone. Cargo scoop deployed.
ładownię. O, i te limpeciki teraz zamiast skanować mi tą powierzchnię, to mi zbierają trochę. Zasuwają. Światełka jeszcze włączę, będzie fajnie. Pstryk, pstryk. No. Trzeba przekierować na broń energię.
Tego się laserem nie wybuchuje. No, ale powiem, pierwsza walka dzisiaj.
Asteroid depleted.
No, zdziwiony jestem, że tak szybko mu osłony poszły. To moment. Fakt, że mam trzy działka ee, trzeciego poziomu. Ale no kuźwa. Rachciach. No dobra, no i tak generalnie zbiera się to. Potem znowu pierwsza grupa ogniowa i walimy do następnego.
Programming limpet drone. Prospector limpet failed.
Na cel.
Prospector limpet engaged.
Nic.
Programming limpet drone. Prospector limpet failed. Prospector limpet engaged. Programming limpet drone. Asteroid scan complete. Prospector limpet failed.
No dobra. No i zobaczymy, ile mieliśmy banitu. siedem. To dokończyło tamto. To dwa. Milion czterysta. No milion pięćset prawie zebraliśmy z tej jednej asteroidy.
Prospector limpet engaged.
Milion pięćset.
Asteroid scan complete.
Dziękuję.
Programming limpet drone.
Oh.
Prospector limpet failed.
Pieniądze leżą na ulicy. <laughs> No dobra, to ja sobie będę dalej tutaj zbierał. Komandor szósty odmeldowuje się.
Prospector limpet engaged.